To co? Może tak w dwóch, trzech zdaniach, co ja dzisiaj tutaj robię. Więc standardowo, mając chwilę wolnego czasu, około dwóch godzinek, wybieram się na piękną rzeczkę, bardzo płyciutką, ujściowy odcinek do Wisły. A liczę na jakieś kleniki, bo w sumie czerwiec, lipiec to jest środek sezonu, można powiedzieć, już sezon w pełni na klenie i jazie. Także atakuję. Zapowiadają, jest na razie piękna pogoda, piękne słońce, ale zapowiadają, że ma być burza, ma lać. A teoretycznie nie jest, nie są to idealne warunki na klenie, ale nie wierzę w takie zabobony. Jak ryba ma wziąć, to weźmie. Zobaczymy, jak wyjdzie. Wow. <laughs> Miałem pierwszą małą rybkę. Śmiesznie, bo tutaj jest dosłownie woda dziesięć centymetrów. Te wszystkie rybki widać i ustawiają się głównie po brzegach. Trzeba dosłownie rzucić w brzeg, przy roślinki, przy roślinkach i one dopiero wtedy wyskakują. Tak to ich zupełnie nie widać. Się wydaje, że nie ma ryb. Się rzuci blisko brzegu, to coś tam wyskoczy. Uh, program kosmiczny uklei. A nie. Malutki klenik. Dobra. Siup. Liczymy na większe. Ale zażerają tego małego żuka. O. O proszę. Ten już taki nawet minimalnie lepszy, minimalnie ładniejszy. Więc dwadzieścia centymetrów. Jak się zaplątałem. Chodź tu, maluszku, chodź. Chodź. Ty, ale jaki dziabnięty jest. O kurde. Coś go próbował wcześniej zjeść. O. Mm. Nie chcą. Trudno. O, tego się nie spodziewałem. Jak zeżar mały. Chodź, maluszku. Że na takiego dużego żuka się połakomiłeś. Widzę kolejne. O, proszę. Ledwo wpadł się rzuciły.
Maluszku, wracaj do wody. Patrz. O! Największy dzisiaj chyba. Nadal mały, ale największy. Pa. A więc tak, co mogę powiedzieć, złowiłem już kilka rybek. Co prawda małych. To, co zauważyłem, słuchajcie, to jest to, że na bardzo, bardzo płytkiej wodzie te klenie stoją raczej w brzegu, że nie ustawiają się w typowych miejscach, tylko dosłownie siedzą w brzegu, w brzegu, tam jest takie delikatne przegłębienie i one siedzą przy samym brzegu. Ładny, ładny, ładny. O, to jest fajna rybka. O, proszę. Au, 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 au. O, największy na razie. Haczyki bezzadziorowe, chudziutki, ale długi. Kolejny ładny. Chodź tu, maluszku, chodź. To jest już rybka z tych takich przyzwoitych. O. Papa. O, ten jest ładny. Największy dziś będzie. Się wędka ładnie gnie. Chodź. Chodź. Nie chcesz, to ja do ciebie podejdę. No ktoś z nas musi podejść, chodź. A skubany w nogi mi wchodzi. A, no i super. Opa.
To co? Dwie godziny na rybach minęły jak z bicza strzelił. Jedyne co mi zostało, to podziękować wam za oglądanie i wrócić do domu. Trzymajcie się, cześć.